Milicja. Dobry wieczór.
Co to jest milicja?
Mogę cię tak przycisnąć, że stracisz oddech.
Wow.
Zjadłaś obywatela na mieście.
Nic nie wiem.
Zostaw dowcipy dla swojej paprotki.
Liście spadają jak ogłupiałe gawrony, tłuką orzechy. Zimnym powietrzem chłodzą gołe łydki dziewcząt wracających ze szkoły. Wiatr podwiewa, nerki marzną, kto ogrzeje i przytuli. Liście spadają jak ogłupiałe gawrony, tłuką orzechy. Liście spadają jak ogłupiałe gawrony, tłuką orzechy. Para z ust leci, w serduszku zamieci, niepokój łapie za ramię. Szron i wilgoć stoją wokół, uczuć masyw ciała bloku. Liście spadają jak ogłupiałe gawrony, tłuką orzechy.
Słodu trochę, daj mi rękę, maleńka, chodź do Disneylandu, pokażę ci, jak płonie Paryż, albo jak płonie Rzym, albo ja. Nie chcesz pójść ze mną? Rozmawiałam z tatą, nie ma nic przeciwko dziwko. Zmarnowany debiut miałaś, następnym razem się uda. Taka karma twoja psia, premiery fopa. Nie chcesz pójść ze mną? Rozmawiałam z tatą, nie ma nic przeciwko dziwko. Słodu trochę, daj mi rękę, maleńka, chodź do Disneylandu, pokażę ci, jak płonie Paryż, albo jak